Tu, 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 tru, tu, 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 tru, tu, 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 tru. Ej, a według ciebie kto jest lepszy, Batman czy Superman? Choć w sumie nie wiem. Ej, dawaj, a zróbmy raz taki odcinek, gdzie porozmawiamy o serii gier Batmana i wtedy byśmy mogli poruszyć ten temat. Tak, a poza tym seria gier Lego Batmana jest bardzo ciekawa. No w sumie racja, dodali tam możliwość kostiumów. Ej, dobra, zapisać tam na następny odcinek czy coś. Aha, dobra, to na żywo. Witamy was bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu LEGO Games. Tururu. Dzisiaj pomówimy sobie o kolejnych trzech świetnych tematach. Jak rewolucjonistyczna gra od LEGO, LEGO Universe, która łączyła wszystkie uniwersa. Pośmieszkujemy sobie na temat naszego programu oraz przedstawimy kolejne świetne pomysły na serię LEGO. Zapraszamy. Tururu. LEGO Universe to gra MMO w całości zbudowana z cyfrowych klocków LEGO. Idealnie wpisuje się na filozofię produktów LEGO i ma na celu połączyć całą światową wspólnotę, jaką wytworzyła się wokół nich w ciągu 75 lat. Była ona dostępna w latach mniej więcej 2007, 8 i 9. I nie bez powodu znalazła się w dzisiejszym odcinku, bo była ona naprawdę niesamowita. Nie dość, że łączyła wszystkie serie LEGO w jednym świecie i całości, jeszcze dodawała różne klasy postaci, co od ostatnich czasów o LEGO bardzo trudno. Bądźmy szczerzy, od kiedy LEGO Universe zaliczył totalną klapę, żadna inna seria LEGO nie miała takich fundamentów ani po prostu części RPG-owych i zasięgów z innych, jak to się nazywa? Czekaj, gdzie jest moja kartka? Ach, głupi Alzheimer. Innych gatunków, różnych poszczególnych gier. Gra była tak samo niesamowita jak ta, tak samo jak niesamowitą dawała opcje korzyści i możliwości, ponieważ gra to była multiplayer. Wszystkie serwery Universe działały na globalną skalę i każdy mógł zagrać z każdym.
Traversing the reaches of space and time, four explorers brought together in their search for a unique and precious element. Together they roamed the darkest corners of the universe until one fateful day they arrived at a most unusual world, the fabled planet Crux. Detecting a powerful source of energy, the four explorers were jubilant. They had finally found what they were looking for. They quickly descended upon an ancient temple, a relic of the mythical first builders.
Inside was the Imagination Nexus, the long-lost source of pure imagination. Legend told that the Imagination Nexus contained the power to bring any idea to life. All.
Na całe nieszczęście Lego, Lego Universe okazał się totalną klapą i porażką. Gra była świetna, jedyny problem był w tym, że brakowało w niej graczy, więc pewnego dnia firma Lego zamknęła wszystkie serwery. Teraz gra jest niedostępna całkowicie, na wszystkich platformach i w jakikolwiek sposób nie można w nią zagrać. Dlatego też Lego powróciło do typowych gier, jakie produkowało wcześniej. Tururu. W tej części materiału powinniśmy porozmawiać o serii Lego, które wyprodukowało na podstawie jakiejś gry, czy coś takiego, jak to było w Lego Mario, Minecraft, Overwatch. Ale teraz porozmawiamy i o tym, i o tym. Znaczy, ten temat będzie dość ciekawy. Ponieważ po wpisaniu do wyszukiwarki Chrome naszej nazwy programu wychodzi faktycznie istniejąca seria już Lego. To po prostu LEGO Games, czyli gry Lego, planszówki dokładniej. Są naprawdę świetne, można przebudowywać mapę, całą planszę na miliard sposobów. Do tego to jest gra kostkowa, małe figurki, specjalne klocki. Nawet coś a la separator w wersji łomu, takiego mini. Serie te były przeróżne, ale chodziło w nich tylko o jedno. Przejść planszę i pokonać przeciwnika. Czyli innego gracza grającego w tą planszówkę. Nawet nie mówię, w jaki sposób możemy z takich plansz korzystać, ale już sama rozgrywka, jeszcze osadzona w różnych światach stworzonych już przez Lego, była naprawdę niesamowita. Przy okazji jest to bardzo dziwne, bo my zakładając ten program nie sądziliśmy, że istnieje taka seria. No i można powiedzieć, że LEGO Games, choć jest skupiony na grach Lego, to jest też skupiony na grach Lego, takich planszowych. To dopiero zagięcie rzeczywistości. Wcale nie, wcale tak, wcale nie, wcale tak. Wcale nie, wcale tak. Dobra, nie kłóćmy się, bo to nie ma sensu. Przejdziemy do następnej wiadomości? No czemu nie? A może coś jeszcze powiedzieć o tych planszówkach? Szkoda, że ja nie miałem okazji w nich zagrać. Ty, a może zrobimy kiedyś planszę taką, że razem zagramy? I właśnie, to jest super pomysł. Nie dość, że nasz program jest inspiracją jako LEGO Games, to także seria LEGO Games jest inspiracją do tworzenia własnych gier planszowych. To dopiero zagięcie rzeczywistości. Ej, to był mój tekst. Tururu.
Subnautica to gra survivalowo-przygodowa z otwartym światem, wyprodukowana i wydana przez Unknown Worlds Entertainment. Nie dość, że doczekała się ona naprawdę wielu różnych DLC oraz drugą część. Jest to naprawdę świetna gra. Cały jej świat jest osadzony w przyszłości, na planecie... Czekaj, pożycz mi tą kartkę. Ta, i kto tu ma Alzheimera? Na planecie 2526b. Jest to planeta w całości pokryta wodą, a główny statek Aurora się rozbił. Za to gracze Subnautiki wpadli na pomysł, jak przerobić to na Lego. Zaczynamy!
Hey guys, this is APTJS. And you? So here's a normal building before you, so I'll have pictures.
Ej, popatrz, jakie fajne okazy nowe znalazłem w naszej kolekcji. No ja też parę takich mam. Znaczy mam taki jeden. Chodź tutaj, mam taki fajny pomysł do wyjaśnienia ci. Dobra, dobra. No słucham, jaki jest ten twój pomysł? Mój pomysł jest taki, żebyśmy zrobili tabelkę, ile jest dni bez wypadku. I jeśli, nie wiem, na przykład będzie tych dni 30 bez wypadku, to dostaniemy, nie wiem, może premię. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Niby czemu? Popatrz. No w sumie fakt, to już trzeci taki motorek wodny w tym tygodniu, a jest dzisiaj poniedziałek. No widzisz? Ej, zaraz, dzisiaj poniedziałek? Myślałem, że dzisiaj piątek. Nie. Koniec. I kolejny piękny odcinek kończymy kolejnym śmiesznym i pięknym akcentem. Nie sądzę, żeby to było śmieszne. Nie musi być. Ważne, żeby śmiech nie był na siłę. No właśnie, jak się uśmieliście, to napiszcie w komentarzu. A my się z wami żegnamy i do zobaczenia. Truru, tu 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 truru, tu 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 truru, tu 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 truru.